Szanowni Państwo, wykładowcy, wychowankowie, podchorążowie i pracownicy Lotniczej Akademii Wojskowej. Dziś macie szczególny powód do dumy i zadowolenia. Dęblińska Szkoła Orląt, z którą jesteście związani, obchodzi swój jubileusz. Ta najstarsza europejska uczelnia lotnicza od dziewięćdziesięciu pięciu lat kształci adeptów lotnictwa. Jej mury opuściły tysiące pilotów, nawigatorów i kontrolerów ruchu powietrznego. Absolwenci skrzydlatej szkoły zapisali wiele chlubnych kart historii lotnictwa wojskowego. Odwaga i profesjonalizm pozwalały im wygrywać walki powietrzne we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku czy podczas bitwy o Anglię. Te same cechy dziś pozwalają na wykonywanie lotów patrolowych nad Morzem Śródziemnym czy też w ramach misji Baltic Air Policing. Równie ważne zadania wykonuje lotnictwo transportowe. Dzięki niemu na całym świecie funkcjonują polskie kontyngenty wojskowe, a w kraju możliwe jest ratowanie ludzkiego życia w ramach akcji Serce czy stałej służby poszukiwawczo-ratowniczej na Bałtyku. Mury dęblińskiej uczelni to miejsce niezwykłe. Tu unosi się duch, który skutecznie łączy kolejne pokolenia śmiałków marzących o tym, by zasiąść za sterami i wyruszyć ku chmurom. Jest to możliwe dzięki świetnej kadrze dydaktycznej i nowoczesnej technice lotniczej, jaką dysponuje uczelnia. Dobre imię uczelni to zasługa was wszystkich. Jako minister obrony narodowej jestem dumny, że mamy tak wspaniałych lotników. Z okazji tego pięknego jubileuszu dziękuję wszystkim związanym z uczelnią za pracę, służbę, a przede wszystkim pasję, która zawsze was cechowała. Życzę wam spełnienia kolejnych marzeń, sięgania do chmur, a nade wszystko tylu startów, co lądowań.